Wonder how do I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Cześć, cześć, witajcie z tej strony Krab Krabi, jestem dzisiaj z...
Ja wam,
czyli Ango kropka P L. Dzisiaj nagrywamy to.
czyli Ango kropka p l.
Tak.
A, no, dzisiaj będzie y, y, ekstra mega wybuch y, na serwerze właśnie Kubitux. Ej, co tam robi Obsidian?
A bo ja tak sobie zrobiłem. <laughs>
No, spaka. <laughs> Dobra.
Dobra.
Jak widzicie, mm, a,
To jest y, pokaz. Tu jest zrobiona bramka end, która musi być... Dwie dźwignie muszą być zapalone, żeby yy, odpaliło się to, tak.
zgaszony chyba.
Dobra. Gotowy?
No.
A może pokażmy sobie no boku.
No, trzy, cztery mam rozumieć.
Wow. Dobra. Ty bierzesz to.
Mam, mam rozumieć, że na trzy, cztery.
O, trzeba mam tu jeszcze kamień i...
Mów trochę głośniej, bo się nie w ogóle nie słyszałem.
Dobra, już. Trzy.
Oj, dyfy.
Trzy. Cztery.
Cztery.
Poszło!
Poszło.
Patrzymy w dół.
O, idzie coś, idzie coś się...
Idzie!
Poszło. Ty, jest podany obsydian.
O Jezus.
O lol.
Co ty gadasz? Ty! Nas rozwali! Kurde, trzymaj się! Shift!
O lol, chyba nie wybuchnie wszystko, tak coś mi się wydaje.
Shift!
Nie no, pójdzie wszystko. <laughs> O lol. Ty, świat na rozpiskał. O lol.
Ja pierdolę.
O kurde, patrzaj, patrzaj, wszystko. Oh my god.
Ty, zniszczyło się szkło! Ja walę.
O lol, koniec transmisji miałem. Oj, mój serwer.
Ty, dobra, dobra.
Ej, ty mi nie działa twój serwer.
Wywaliło cię! Czekaj, kurde, mi się jeszcze wczytuje, ja stoję na obsydianie. Aaa! Chyba zlecę.
Kurde, koniec transmisji. Dawaj, szybko.
O kurde.
Fuck, spadam. Spadam. Fuck. Nie. A tak, to jest nasz parkour, piękny parkour.
A ja żyję, to znaczy się...
Do którego nie ma wejścia, ale oni są pro.
<laughs> Zobaczcie, co się stało.
A sobie poskaczemy trochę. Oj. Tak sobie zrobimy.
O, po, ej, przed...
Ja idę sobie poskakać na parkurze.
Ej, ej. Ej.
Co tam, man?
Chodź, przedstawmy jeszcze to.
Jakby co, jestem beznadziejny w parkura. No właśnie.
Ej, chodź, przedstawmy jeszcze to.
Możesz się do mnie tepnąć.
Ej, tu chodź, a nie.
Tak, to miały być podobno jakieś igrzyska budowania, które nasi koledzy zrobili na jego serwerze.
Ej. Ej, to nie u mnie, to... Właśnie, no to jest nasi głupi koledzy, chodź tu. Potrzebny jesteś.
I to nie byłem ja, nie, nie.
Ja też nie, chodź.
Nie ściągamy z kwadratowej. Kurde, nie mogę tam doskoczyć.
Ej, chodź.
Gdzie?
Tu, za mną.
No. Patrz, idzie taki Pepe Pandziobak sobie wekuje i myśli, że jest fajny.
O, chodź o tu, o tu.
O kurde. Oh man.
Zrobimy to.
Oh man. O kurde.
Zrobimy to, ej, to, to, to przed to pokażemy. Dawaj, wezmę.
O, to, a to działa?
Działa, działa, tylko trzeba zniszczyć ostatni poziom.
Zniszczyć ten ostatni? To nie jest, bo ja nie wiem.
Tak, ostatni.
Dobra, wiem. O, dobra.
I teraz pójdzie już ładnie, tylko czekaj, muszę sprawdzić, czy wszystko tu chodzi.
Wstawiaj to T N T.
Powiem ci, kiedy odpal, dobra? Idź odpal.
Nie ma tutaj, <laughs> zniszczyło nam akurat dźwignię.
Ale... A, już kłada.
Już położyłem.
Kurde, jeszcze raz dawaj, bo wyłączyłem. O, też...
Wszędzie się pali.
Wszędzie? Tylko tu...
Teraz gasiłem, no.
Kurde.
Tylko wystaw to T N T, nie?
Dobra.
Jeśli oczywiście jak to zadziała, będzie fajnie. Game mode. A czekaj, jeszcze diaksowo tylko E Q, żeby to przeżyć. Bo tak to jak to pewnie wybuchnie, to nie tam. Chwila, chwila. Game mode zero. Czy, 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 czy. Stój, czekaj. Dobra, już.
Gotowy na śmierć.
Nie.
Stoisz równo? Tylko nic nie wciskaj.
Dawaj, dawaj, odpalaj, nie. O fuck. Oh man. Oh man. Wpadłem do wody. Ha, a ja jestem hardcorem.
To dobra, wyłączam i jeszcze raz, to jeszcze raz, bo to poszło słabo, nie wiem czemu. Nie rozwalaj tego! Game moda wpisz. Paruwo, teraz to weź. Teraz tu, o dobra, tak, teraz to.
To tu, nie?
I już tam nic nie rusza, bo już wszystko jest dobrze. Właśnie jeszcze raz, a później ty mnie wysadzisz.
Teraz ja wchodzę.
Tak.
Fuck, fuck. Sorry. Sorry, to ostatnie pięć. O.
Dobra.
No to on to czekaj. Kośnik game mode zero. Dobra, dawaj. Sorry. Jezus Maria, to się stało tak nagle. Słabo będzie, coś mi się tak wydaje.
Hardcore.
Teraz ja ciebie. Oj.
Dobra, tylko ja zrobię taki myk, że... Czekaj, napełniamy.
Aha, do, do, do.
Kurde, ale mam dziwne lagi. Ale to przez T N T.
Aha.